Cześć, witam, dzień dobry. Przyjechała do nas tutaj z Polski taka Yamaha R N dwadzieścia dwa, dwa tysiące dziesiąty rocznik, pierwsza rejestracja dwa tysiące dwunasty, zarejestrowany, opłacony w Polsce. Technicznie jak najbardziej sprawny, piętnaście tysięcy siedemset przebiegu. Motocykl miał założone zupełnie nowe opony, na tych oponach jest zrobione jakieś sześć tysięcy kilometrów. E, z tego co właściciel mówił, no to zostały jakieś siedemdziesiąt procent opony, nie, pięćdziesiąt procent opony, dwudziesty trzeci rocznik opona. Eee, co tutaj więcej mogę powiedzieć? Napęd również jest nowy, razem z oponami był wymieniany, więc napęd również ma jakieś tam pięć siedem tysięcy, e, kilometrów. Motocykl jest motocyklem lekko szlifniętym. O, zobaczcie, napęd to widać, że zupełnie nowy. Zresztą, o, nówka. Także napęd nowencja. E, co więcej, dwa kluczyki do motocykla, zarejestrowany, ubezpieczony w Polsce po delikatnej przewrotce. piętnaście tysięcy siedemset przebiegu. Można sprawdzić w Cepiku tą historię. Chodzi jak każda R N dwanaście, dwadzieścia dwa. I teraz tak, z wizualnych rzeczy, tu jest zadrapanie, zadrapana szyba, lekkie rysy tutaj powiedzmy. Owiewka zadrapana, raczej do malowania lub do wymiany. Eee, co tutaj więcej? Dekiel nieuszkodzony, delikatnie ktoś się na tym motocyklu położył i taka to historia. Tutaj zadrapanie na czaszce, delikatne. Dalej jedziemy. Karbonowa nakładka na, e, wahacz z tyłu. Jakieś delikatne zadrapanie tutaj na osłonce. Druga strona. Tu jakaś taka wnioteczka delikatna. Jakaś zapraweczka tu zrobiona. Delikatnie tutaj jest wykruszony błotnik z przodu. Tarcze, perfekto, mo-, mówię od razu, klocki pięćdziesiąt procent, hamulce stalowe oploty, kolektory wręcz idealne, tylko umyć. Chłodnica, żadnych uszkodzeń, motor ma piętnaście tysięcy przebiegu, więc, e, no, pożyje jeszcze, pożyje. Może z minusów wydechy są bardzo głośne w tym motocyklu. Wszystko działa, wszystko jest sprawne, można wracać motocyklem tak naprawdę na kołach do domu. Także całkowicie sprawna maszyna, dostępna w firmie Sylwmoto w Iławie. Do delikatnych, tak naprawdę do kosmetyki, no bo boczek trzeba zmienić, czaszkę albo zmienić, albo polakierować, tak samo boczek albo zmienić, albo polakierować. Jakieś parę pierdół wizualnych, tak naprawdę nawet naprawa w A S O myślę, żeby się opłacała zrobić przy tym motocyklu. piętnaście tysięcy siedemset przebiegu, dwa tysiące dziesiąty rok w firmie Sylwmoto Iława, R N dwadzieścia dwa, zarejestrowany, opłacony technicznie, wracać na kołach, całkowicie sprawna maszyna, drobnej kosmetyki wizualnej, tak bym to określił, delikatny szlif. Także zapraszam serdecznie, pięćset, sto trzydzieści cztery, pięćset trzydzieści trzy. Motor dzisiaj pojawi się na Otomoto, na Olixie, także wbijcie miejscowość Iława lub miejscowość Karaś, jak ryba karaś. Dzwońcie, pytajcie po ten egzemplarz. Dzięki, pozdrawiam, cześć.